Witajcie! Dziś poznamy niezwykle użyteczny w komunikacji przypadek gramatyczny, który nazywa się akuzatyw, biernik. Przedstawiam Wam więc jego postać. Oto i on, Herr Akkusativ, pan akuzatyw. Nurtują go, moi drodzy, dwa pytania. Są to wen, kogo i was, co. Budując więc zdanie, w którym rzeczownik będzie w formie odpowiadającej na te pytania, na przykład mam, co, zeszyt, będziemy stosować akuzatyw, biernik. By to zrobić, musimy jednak odmienić rodzajnik stojący przy danym rzeczowniku, czyli der, die, das. Wszystkie rzeczowniki w, w języku niemieckim mają te rodzajniki. Spójrzmy na przygotowaną przeze mnie pistacjową tabelkę. Mhm. Po lewej stronie, w tej tabelce pierwszej, zapisałam wygląd rodzajników określonych, czyli tych na literę D, tak? I nieokreślonych w mianowniku, czyli nominatywie. Po strzałeczkach z kolei, czyli po prawej stronie, widzimy wygląd rodzajników określonych i nieokreślonych wraz z przeczeniem w bierniku, czyli akuzatywie. Przyjrzyjmy się tym zmianom. To, co od razu rzuca się nam w oczy, to fakt, że akuzatyw różni się od nominatywu tylko rodzajem męskim der. Otóż rodzajniki rodzaju męskiego przybierają w akuzatywie postać kolejno. Rodzajnik określony den, rodzajnik nieokreślony einen i formę keinen w przeczeniu. Rodzaj żeński die oraz yy, nijaki wyglądają dokładnie tak samo jak w mianowniku. Podobnie jest z liczbą mnogą, która znajduje się tutaj w drugiej rameczce.
To słuchajcie, bardzo dobra wiadomość dla nas. Wystarczy, że zapamiętamy, że rodzaj męski der zmienia się na den i einen, jeśli znamy mianownik. Nie ma więc dużo informacji do nauki. A zatem, kiedy jednak zastosujemy te informacje w zdaniu, popatrzmy. Ich bin in der Schule. Jestem w szkole. Ich bin in der Schule. Kolega zadaje mi następujące pytanie. Hast du, czy masz, już wam to pytanie pokażę. Hast du, hast du, czy masz, w domyśle kogo, co, by sprecyzować to pytanie, yy, musi nas nasz kolega zapytać, stosując rzeczownik w bierniku. Po lewej stronie teraz tutaj położę żółtą ramkę, w której przygotowałam dla Was ściągawkę rzeczowników wraz z rodzajnikami w mianowniku i zadaję teraz ponownie pytanie hast du? Und ich frage konkret. Zapytam się konkretnie e, tutaj e, teraz o gumkę do gumowania. Hast du einen Radiergummi? Hast du einen Radiergummi? Czy masz gumkę do gumowania? Dlaczego? Skąd się tutaj wzięło to einen Radiergummi? Otóż gumka jest rodzaju męskiego der i w bierniku rodzaj męski przyjmuje formę einen. Tak to było wcześniej pokazane w pistacjowej ramce. Der zamienia się na einen. A więc hast du einen Radiergummi? Ja, ich habe einen Radiergummi. Tak, mam gumkę do gumowania. Hast du, kolejne pytanie, hast du eine Schere? Hast du eine Schere? Czy masz nożyczki?
Die Schere. Die Schere, nożyczki, a więc w bierniku bez zmian. Ich habe eine Schere. Mam nożyczki. Ich habe eine Schere. Dopytam jeszcze e, teraz o zeszyt. Hast du ein Heft? Hast du ein Heft? Das Heft, also Akkusativie, hast du ein Heft? Ach ja, ich habe ein Heft. Ich habe ein Heft. Hm. Hast du einen Kuli? Hast du einen Kuli? Hmm. Wir sehen keinen. Nie widzimy tutaj żadnego długopisu. Also wir antworten. Odpowiemy: Nein, ich habe keinen Kuli. Ich habe keinen Kuli. Nie mam długopisu. Przeczenie kein, jak usłyszeliście teraz i zobaczyliście, także otrzymało końcówkę biernika akuzatywu. E N. Ich habe keinen Kuli. Hmm. Hast du in deinem Rucksack, czy masz w swoim plecaku eine Mappe? Hast du eine Mappe? Hm. Nein, ich habe keine Mappe. Nie mam teczki. Hast du ein Buch? Czy masz może książkę? Ein Buch. Hm. Nein. Ich habe heute kein Buch. Nie mam książki. Ich habe kein Buch. Ich habe kein Buch. Das Buch, also kein Buch. Jeśli będziemy przeczyć. So sieht das aus. Tak to wygląda. Zapamiętujemy teraz, że po czasowniku haben, mieć, yy, also zum Beispiel ich habe, występuje zawsze rzeczownik w bierniku, w akuzatywie. Zawsze będziemy stosować wtedy akuzatyw. W jakich zdaniach, po jakich czasownikach powinniśmy jeszcze pamiętać o rzeczowniku w akuzatywie? Już Wam tutaj pokażę. Na przykład taki czasownik jak suchen, szukać. Ich suche Szukam. Ich finde, uważam, ale też znajduję. Ich finde. Aber auch ich sehe, sehen, sehen. Widzę. Ich kaufe, kupuję. Ich brauche, potrzebuję kogo co. Oder ich möchte, chciałbym w sytuacji, gdy zamawiamy coś. Ich möchte. Und zum Schluss, na sam koniec, ein paar kommunikative Situationen. Jeszcze parę praktycznych sytuacji komunikacyjnych, byście zobaczyli, jakie akuzatyw w funkcji biernika ma szerokie zastosowanie. Sprechen. Mówienie sprechen. Jak zamówimy po niemiecku pizzę? Wir sagen, ich möchte eine Pizza. Chciałbym kogo co? Pizzę. Ich möchte eine Pizza. Może w jakiejś konwersacji tak, chcemy użyć takiego stwierdzenia jak nie mam pomysłu. Da sagen wir, ich habe keine Idee. Ich habe keine Idee. Nie mam pomysłu. Die Idee, pomysł. W przeczeniu, w bierniku ich habe keine Idee. Nie mam czasu. Die Zeit, czas. Also ähnlich, podobnie. Ich habe keine Zeit. Nie mam czasu. Mam nadzieję, że zobaczyliście, że z naszym akuzatywem mamy do czynienia w wielu rozmaitych sytuacjach komunikacyjnych. Nie zapominajmy więc o nim. Zawsze z tyłu głowy miejmy informację o zamianie rodzajników i starajmy się ją w praktyce stosować. Ich wünsche euch schönen Tag, miłego dnia. Wam życzę. Bis zum nächsten Mal. Do zobaczenia następnym razem. Aleksandra Walczak.